Duc 123Z to ogier w nowoczesnym typie z bardzo dobrym ruchem we wszystkich trzech chodach, silny, elastyczny w skoku z bardzo dobrą techniką. W sezonie 2022 rozpoczął starty w konkurencji skoków przez przeszkody. W 2023 roku urodziły się pierwsze bardzo obiecujące źrebięta prezentujące znakomity, sportowy typ oraz ruch. W tym samym roku Duc 123Z zadebiutował na arenie międzynarodowej, wywołując niemałe zamieszanie. We wspaniałym stylu sięgnął po zwycięstwo w finałowym konkursie dla koni pięcioletnich podczas międzynarodowych zawodach Longines International Tops Arena w Valkenswaard i otarł się o finał Mistrzostw Świata Młodych Koni w Lanaken. Duc 123Z to syn gwiazdy światowego sportu, ogiera Dominator 2000Z, Diamant de Semilly na Cassini I i sprawdzonej w międzynarodowym sporcie Cantaloupe Second Life Z, Connor na Cassini I. Matka ogiera Duc jako pięciolatka wygrała pierwszy półfinał Mistrzostw Świata Młodych Koni w Lanaken w 2015 roku. Ojciec ma na swoim koncie liczne starty na poziomie 5 gwiazdek. Dominator 2000Z był piąty w Mistrzostwach Świata, klasyfikacja drużynowa, trzeci w Basel i wygrał niezwykle prestiżowe Grand Prix Longines Global Champions Tour w Sztokholmie oraz wygrał Grand Prix Hermes w Paryżu. Kary i atletyczny jak ojciec Duc 123Z cechuje się ponadprzeciętnymi możliwościami skokowymi oraz świetnym, obszernym galopem. W pierwszym sezonie bardzo udanie prezentował się w konkursach dla młodych koni, uzyskując noty powyżej 8 punktów. Holsztyńska rodzina ogiera Duc 123Z, oznaczona numerem 318D1, należy do najlepszych w Europie. Pochodziły z niej m.in. mistrz świata z 2006 roku ogier Kumano, Cassini I, a także uznane ogiery Cassiro I i II oraz Ladalko. Więcej informacji o ogierze na oficjalnej stronie internetowej stacji www.brzoskaogiery.pl.